Witajcie agenci, z tej strony Spichris w odcinku o trudnej sztuce rekalibracji. Dlaczego rekalibracji? Bo sprawia niektórym, powiedzmy, delikatne problemy. Nie będę tutaj opowiadał o montażu broni, stole montażowym, schematach itd., bo tutaj się akurat nic, można powiedzieć, nie zmieniło. Czyli mamy do złożenia jakąś tam broń czy przedmiot, mamy odpowiednie elementy, materiały, używamy wytwórz i dostajemy. Oczywiście to, jaki poleci, to już inna kwestia. Do tego właśnie, żeby poprawiać przedmioty, które znajdziemy, wytworzymy, jest odpowiednie menu rekalibracji. Jest w tej chwili podzielone na dwa moduły. Rekalibrację, tą właściwą, i bibliotekę rekalibracji. Zacznę od tej biblioteki. Jeżeli już wydropimy jakiś przedmiot, to żeby przełożyć na niego jakąkolwiek statystyką, to najpierw musimy ją posiadać właśnie tutaj w tej bibliotece. I bardzo ładnie mamy w tej chwili podane, co możemy tutaj do biblioteki wrzucić, a właściwie z jakich przedmiotów i czy mamy coś, co ma lepsze statystyki lub nowe w stosunku do tego, co już w tej bibliotece posiadamy. Zobaczcie, że mi tutaj taka zielona strzałka znajduje się praktycznie przy każdym wyposażeniu, natomiast nie ma do tego w uzbrojeniu. Nie mam po prostu nic, co mógłbym z uzbrojenia przerzucić, nic nowego co dodać, natomiast mam tutaj w wyposażeniu. I teraz jeżeli wezmę sobie na przykład nakolanniki, otworzę, to zobaczcie, pokazuje mi, że do ulepszenia mam aż 4 elementy, jeśli chodzi o atrybuty. Atrybuty kluczowe do ulepszenia mam 2. Jeżeli wezmę, otworzę sobie osłonę ciała lub plecak, będą 3 zakładki, ponieważ dochodzi tutaj jeszcze talent. Tutaj do ulepszenia mam jeszcze 2 talenty. Chwila współczucia mogę sobie wyciągnąć. Lub rewolwerowiec. I teraz jedyna rzecz, na którą trzeba tutaj zwrócić uwagę i uważać, żebyśmy sobie nie wyciągnęli gorszej rzeczy z danego przedmiotu. Możemy tylko jedną rzecz na przedmiot wyciągnąć i to ona będzie znajdowała się w bibliotece. Więc jeżeli tutaj na przykład wyjmę sobie z tutaj tego napierśnika rewolwerowca, to już żadnego z tych atrybutów już nie wyjmę, czyli przepadnie mi na przykład 18,5 naprawy do umiejętności, czy obrażenia od broni, czy odporności na wybuchy. To już przepadnie. Ten plecak, przepraszam, nie plecak, napierśnik zostanie zniszczony. To samo dotyczy oczywiście też właśnie i plecaka. Gdy miał to jakiś talent do wyciągnięcia, to też atrybutów już bym nie wyciągnął. Tylko jedną rzecz na jeden przedmiot możemy wyjąć, więc tutaj najważniejsze uważać, z jakiego przedmiotu to robimy, żebyśmy sobie nie wyciągnęli przez przypadek czegoś słabszego, a lepszą rzecz sobie zniszczyliśmy. Tutaj na przykład mogę sobie wyciągnąć z tego plecaka panowanie nad bronią. 14%, czyli max, jak widzicie. I to jest w sumie tutaj jedna z lepszych rzeczy do wyciągnięcia. Mogę oczywiście zdrowie, ale zobaczcie, tutaj mam podane już ile gdzieś tam mam. I tak samo obrażenia od broni, tak? Obrażenia od broni mogę mieć troszeczkę większe. Zdrowie mam sporo mniejsze od tego, co tam się znajduje. Natomiast panowanie nad bronią mogę mieć tutaj maksa. Oczywiście też możemy się zdecydować, że jednak bardziej nam się przyda gdzieś te obrażenia od broni niż te panowanie nad bronią. I wtedy wyciągamy sobie po prostu tutaj te obrażenia. I tak powoli zapełniamy sobie całą tutaj tą bibliotekę. Tutaj mam oczywiście podane, ile aktualnie mamy, ile jest maksymalnie, więc to jest proste do ocenienia, czy trafiło nam się coś lepszego, czy nie. To są atrybuty. Mamy też oczywiście atrybuty właśnie te kluczowe. Też można, zobaczcie, więcej wyciągnąć. Tutaj na przykład obrażenia od broni do wymutowania mam 11,5, tutaj z plecaka miałem tylko 9. Więc przełączając się, mogę sobie zdecydować, którą z tych rzeczy chcę wyciągnąć i czy akurat właśnie tą. Tutaj na przykład z plecaka bardziej mi się opłaca na panowanie nad bronią, bo jest lepsze. Tutaj obrażenia od broni. No chyba że idziemy gdzieś tam w umiejętności i chcemy obrażenia od umiejętności sobie podnosić, które tutaj akurat też, zobaczcie, byłyby większe od tych zapamiętanych. 7,7 do wyciągnięcia. Natomiast same te obrażenia w atrybutach tutaj będą, obrażenia od umiejętności na chwilę obecną mam 6,3 i tutaj ładnie pokazuje, zobaczcie, że jest coś lepszego do wyciągnięcia. Wszystko to po prostu mamy bardzo ładnie, elegancko na chwilę obecną podane. I teraz tak, jak już sobie taką jakąś cechę wyciągniemy, zaraz zobaczę, co tu jeszcze mamy. Atrybut kluczowy, pancerz. Pancerz, którego wcześniej nie miałem, ale jest tak cienki, że po prostu się nie opłaca tego na chwilę obecną wyciągać. Zobaczcie. O, gdzieś powiedzmy tutaj, czy tutaj może jeszcze jakbym jakiś build robił pod pancerz, to by się opłacało. Nie bardzo się opłaca. Zobaczmy w takim razie atrybuty, jakie mogę sobie wyciągnąć. Regeneracja pancerza prawie max. Można się zastanowić. Ochrona przed zagrożeniami. Mamy jeszcze naprawę umiejętności i przyspieszenie umiejętności. Jako że ja w tej chwili mam postać, która mocno tutaj bazuje na umiejętnościach, wyjmę sobie to przyspieszenie umiejętności. Może gdzieś tam uda mi się to dorzucić. Może zamiast obrażeń na przykład. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości wyglądało. I teraz tak.
Użyj, pokaż przedmiot do rozmontowania, proszę bardzo. Wymontuj części pod X-em. I akurat właśnie tutaj mamy opis, co będę wyciągał, czyli przyspieszenie umiejętności. Obrażenia od broni już mam gdzieś tam zapamiętane na maksa. Regeneracji pancerza nie potrzebuję na chwilę obecną, nie używam tego. Przyspieszenie natomiast może gdzieś tam będzie przydatne dla mnie. 11,2. Xik. Czy co tam macie na konsolach na przykład. Takim tam przyciskiem i ciach. I już mamy to tutaj w tej bibliotece dodane. Już możemy z tego korzystać. Każda rzecz, którą wyciągniecie w ten sposób, zostaje już na stałe. Zostaje już na stałe. Możemy z tego korzystać już potem do woli. To jest już na stałe w bibliotece. To nam nie znika, tak jak było w poprzedniej wersji, gdzie jeżeli... Znaczy znikało. Jak przełożyliśmy z jednego przedmiotu na drugi, to już tylko było na tym drugim przedmiocie, tak? Jakbyśmy chcieli kolejny sobie ulepszyć, ale nie chcielibyśmy korzystać, znaczy dalej by chcielibyśmy z tamtego przedmiotu korzystać, ale nie z niego, tylko z jakiegoś nowego, to musielibyśmy kolejny znaleźć, z którego znowu byśmy musieli to przełożyć, albo od razu znaleźć taki z odpowiednią cechą. Tutaj robimy to raz i mamy już dostęp na stałe. Ta biblioteka będzie nam się powoli zapełniać, aż w końcu każdy ten element, oczywiście jeśli będziemy mieli szczęście, to każdy z tych element będzie wymaksowany. Tutaj jeszcze pokażę, że na chwilę obecną dotyczy to również broni. To często jest tutaj akurat pomijane, ale na chwilę obecną, tego wcześniej nie było, bronie też mają losowe atrybuty i atrybuty kluczowe, które można na nich przerzucać. Jeżeli tutaj wejdziemy sobie w bibliotekę rekalibracji, na przykład powiedzmy karabinów snajperskich, zobaczcie, ma talent, tak jak było kiedyś, kiedyś można było talent sobie zmienić, ale ma też atrybuty i atrybut kluczowy, które kiedyś były stałe, one się nie zmieniały, można było coś tam, co prawda to przerzucać tak naprawdę, bo można było na przykład obrażenia w głowę sobie przerzucić z jednej na broń na drugą na przykład, ale to było bez sensu, bo one były takie same, tak, więc tego nikt nie robił. Ewentualnie <laughs> można było sobie przerzucić, nie wiem, z żółtego itemku na fioletowy, bo na tym na żółtym był większy, ale na dłuższą metę, no, jaki to byłby sens, tak? Natomiast tutaj każda broń ma te statystyki losowe, ma atrybuty losowe i atrybut kluczowy jest losowy, nie jest stały. Ja na chwilę obecną na przykład obrażenia karabinu snajperskiego mam wyciągnięte 11% z maksymalnie 15%, czy obrażenia trafieniem w głowę mam wyciągnięte 73% z maksymalnie 111%, więc jeszcze sporo tutaj można podciągnąć. I tak to samo dotyczy też oczywiście tutaj tych atrybutów dodatkowych, tak? Tutaj mam akurat wyciągnięte, powiedzmy, <clears throat> obrażenia. Obrażenia 8%, maksymalnie można 9,5%. Oczywiście przy różnych broniach będą to różne atrybuty i różne atrybuty kluczowe. Przy LKM-ach będą to obrażenia z karabinu maszynowego, maksymalnie 15% i obrażenia zadawane celowi poza osłoną 12%. Także tutaj podpowiadam od razu, że przy broniach też ma znaczenie właśnie ta rekalibracja. Zauważcie. Są atrybuty kluczowe, atrybuty i talenty. Też możemy tutaj to podciągać. O ile ten wojskowy M60E4, którym się tutaj posługuję, LKM ma naprawdę świetne te atrybuty, bo ma plus 15% obrażenia od karabinu, ma 10% obrażeń zadawanych celowi poza osłoną i 5% do szybkostrzelności, więc jest tak naprawdę jednym z takich prawie godroli, jak to mówią. Mało mu tutaj brakuje. Wystarczyłoby tutaj podciągnąć te obrażenia zadawane celowi pod osłoną i byłby jedną z najlepszych broni tutaj, tak? Na tym poziomie na chwilę obecną. Natomiast jeśli chodzi o tutaj karabin snajperski, który posiadam, no to jest, można powiedzieć, średni, tak mocno średni. 78% tylko tutaj mam do obrażeń trafienia w głowę, tylko 8% od obrażeń od karabinów snajperskich, tylko 6% do celności, gdzie już tutaj w bibliotece mam lepsze zapamiętane i mógłbym sobie przerzucić. Więc jest nad czym popracować i co zmieniać. I o tym trzeba pamiętać, że bronie też teraz mają atrybuty, które można sobie przerzucać. Jeżeli wrócimy teraz tutaj do tej rekalibracji i wybierzemy punkt rekalibracji, czyli tą rekalibrację już właściwą, to wybieramy właśnie sobie, którą kategorię chcemy przeglądać. I powiedzmy, że wziąłbym sobie, dajmy na to, ten mój nieszczęsny karabin snajperski, czyli myśliwski M44. Wybieram go sobie i teraz zobaczcie, że od razu mi podpowiada, co tutaj mogę sobie przerzucić, czyli za obrażenia od karabinów snajperskich mogę z 8 na 11. Tutaj akurat nie mam nic do przerzucenia lepszego. I tutaj za celność mogę sobie wrzucić, zobaczcie, obrażenia po prostu. Jeżeli to sobie wybiorę, to mogę przerzucić obrażenia.
I powiedzmy, teraz to wybiorę sobie tą celność. Poda mi od razu tutaj, ile będzie mi to kosztować, nie co, tylko ile będzie mi to kosztować, co jest wymagane, ile będzie mi to w materiałach kosztowało. Kasa, materiały. Jeżeli zechcę to dokonać tego transferu, X i ciach. Przerzucone. I zobaczcie, zmieniło mi. Miałem wcześniej celność, doszły mi obrażenia. Oczywiście pokazuję, co zostało zmienione. I tylko jedną rzecz możemy na przedmiot zmienić, ale możemy ją oczywiście zmieniać wielokrotnie. Jeżeli wypadną mi gdzieś tam lepsze obrażenia lub, nie wiem, będę chciał bazować na celności, czy na jakimś innym atrybucie, który będę mógł tutaj przerzucić, będę go mógł zamienić, ale już tylko ten jeden tutaj zmieniony. Tych już na chwilę obecną nie ruszę, czyli atrybutów kluczowych ani talentu już nie zmienię. Mogę tylko raz jedną rzecz na danym przedmiocie zmienić. Gdybym chciał to ponownie zrobić, zauważcie, zostaną wyszarzone te rzeczy. Będzie podświetlała się tylko te obrażenia, ten atrybut, który zmieniłem, bo tylko jego mogę zmienić ponownie. Nic więcej tutaj już. Zobaczcie, tego slotu nie można zrekalibrować, ponieważ zrobiłem to z tym. I tak samo dotyczy to pozostałych rzeczy. Tak samo będzie z wyposażeniem, gdzie jeżeli wybiorę sobie moją na przykład kaburę, to będę miał do wyboru atrybut kluczowy czy atrybuty. Na kaburze już nie ma talentów, więc w ogóle nie podpowiada czegoś takiego. I w tym momencie na przykład poziom umiejętności mogę tylko zmienić na obrażenia od broni lub poziom umiejętności. Poziom umiejętności jest zawsze jeden, więc tutaj, no, że tak powiem, dziwna trochę podpowiedź. W ogóle dziwne, że to podpowiada, że można poziom umiejętności zmienić na poziom umiejętności. Zawsze jest +1, tutaj innego poziomu nie ma. Natomiast atrybut przyspieszenia umiejętności mogę sobie zmienić ewentualnie na panowanie nad bronią na chwilę obecną, czy obrażenia trafień krytycznych. Przy czym to nie jest pełna lista, to jest lista tego, co ja na chwilę obecną gdzieś tam sobie wyciągnąłem. Znaczy, w tym przypadku może być akurat, może inaczej, w tym przypadku może i może być pełna, powiedzmy, bo jeżeli na danym przedmiocie nie ma więcej, no to ona jest już pełna, ale to z tych atrybutów, to zaraz Wam pokażę, że tego tak naprawdę jest dużo więcej. Zresztą możemy sobie właśnie podejrzeć, co w ogóle może być i zobaczcie, jest cała lista, co na danym przedmiocie może być i co już jest wyciągnięte. Ja już to wcześniej pokazywałem, tylko może nie zwróciłem na to waszej uwagi, że tu jest cała lista. I tak samo fajna rzecz jest, że jeżeli weźmiemy sobie plecak czy osłonę ciała, to mamy wszystkie talenty, które mogą się znajdować. Nie musimy się zastanawiać, jakie talenty w ogóle istnieją i tak dalej, tylko od razu są pokazane, każdy z nich możemy sobie kliknąć, nawet te, których jeszcze nie mamy, i przeczytać jego opis.
Też bardzo fajna sprawa, bo zamiast czekać, aż nam coś poleci i się zastanawiać, czy coś takiego leci, możemy sobie przejrzeć i zobaczyć, co w ogóle z tych talentów istnieje i po prostu go szukać, tak? Czyli na przykład, nie wiem, powiedzmy, że chcielibyśmy zdobyć niepowstrzymaną siłę, której jeszcze nie mam, no to po prostu wiem, że coś takiego jest, wiem, co daje. Jeżeli stwierdzę, że okej, fajne jest, to szukam. Tyle, tak? Mogę sobie wszystkie przejrzeć, poczytać, sprawdzić. Nie muszę się właśnie zastanawiać nad tym, co będzie. I teraz mała uwaga. Jeżeli chodzi o tłumaczenia, nie wszystko jest idealnie dobrze przetłumaczone i może wyjaśnione. Dlaczego? Dlatego, że przy niektórych talentach, jak czytamy opis, to może inaczej troszeczkę działać, niż nam mogłoby się wydawać, ale to naprawdę tylko przy kilku gdzieś tam jakieś niejasności są i tylko jeżeli macie oczywiście polską wersję językową, w angielskiej wersji językowej jest troszeczkę może dokładniej, ale no cóż, no, jak zaczniecie używać talentów i się wgryzać, to być może traficie na jakiś taki, który będzie działał troszeczkę inaczej niż mogłoby się wydawać, bo na przykład powiedzmy te połączone uzbrojenie. Trafienie przeciwnika zwiększa ogólne obrażenia od umiejętności o 25% na 3 sekundy. Trafienie przeciwnika czym? Na przykład umiejętnością, talentem, z broni. No ja już wiem, że chodzi tutaj tylko i wyłącznie o obrażenia, a właściwie trafienia przeciwnika z broni. To nie jest po prostu tutaj doprecyzowane. Też możecie, tak jak mówię, trafić na jakiś talent, który nie będzie dokładnie tak jakby opisany, no, ale przynajmniej mamy wszystkie, możemy wszystkie przejrzeć i po prostu zobaczyć, co możemy szukać i co możemy zbudować. I teraz jeszcze wracając do tej właśnie rekalibracji. Tak jak mówię, no prosta rzecz. Tutaj tym fistaszkiem mamy pokazane, które akurat posiadamy na sobie w wyposażeniu, żeby się przypadkiem nie pomylić. Jeżeli oczywiście wybierzemy przedmiot, mamy, tak jak mówiłem, całą listę, co byśmy chcieli przerzucać. Tutaj akurat już zmieniałem obrażenia. Mogę sobie sprawdzić, czy ma większe. Zobaczcie, nie ma, nie pokazuje, że tutaj coś mogę więcej sobie przerzucić, ewentualnie zmienić na coś innego. Tutaj całkiem, jak widzicie, już spora lista. I taka jeszcze na koniec mała podpowiedź. Jeżeli chcecie sobie szybciutko tą listę uzupełnić, to na przykład talenty, plecaki, osłona ciała, możecie sobie te rzeczy zamiast szukać po świecie, możecie je sobie kraftować. I tutaj z pomocą przychodzi to, co mówiłem, nie wiem, kilka filmików wcześniej, że warto sobie było założyć te dodatkowe postacie i warto było sobie ten dodatkowe zasoby zgromadzić. Ja ich trochę sobie zgromadziłem, jak widzicie. I teraz po prostu z nich korzystam. Mogę sobie wytwarzać masę rzeczy, mogę sobie rekalibrować i tak dalej. Część z nich jest całkowicie za darmo. Dostałem ją tylko za to, że wtedy stworzyłem sobie tą postać. Teraz mogę sobie to po prostu wytwarzać, przerzucać, kombinować. Naprawdę się to przydało. Dlatego na przykład w bibliotece rekalibracji, na przykład przy plecakach, przy talentach mam już prawie wszystkie. Sobie po prostu wytwarzałem dotąd, aż zapełniłem sobie tą listę prawie do końca. Została mi tylko jeszcze chłodna kalkulacja oraz niepowstrzymana siła do zdobycia. Jeżeli jeszcze jakieś macie pytania co do tej rekalibracji ewentualne, coś może jest niejasne, czegoś nie rozumiecie, to oczywiście pod filmem pytajcie. To, co ja teraz pokazałem, jest oczywiście dla poziomów 31-40. Dla poziomów niższych jest całkiem oddzielna. Tutaj jak sobie kliknę zmień poziomy, to będę miał 0,30. Przy czym rekalibracja poziomów 0,30 dla postaci, dla osób, które mają dodatek i mają ten poziom 40, jest po prostu zbędna. Nie wiem, w ogóle tak naprawdę nawet teoretycznie po co to zostawiać, nawet jeśli ktoś zechce sobie stworzyć nową postać, wątpię, żeby z tej rekalibracji korzystał, bo niby po co? Na tych niższych poziomach, tam się po prostu biegnie do góry i zbiera sprzęt, mieli i biegnie się dalej. Tak naprawdę ważne jest tylko to. Natomiast postacie, które nie mają tego 40 poziomu, będą po prostu korzystać z tej niższej. I zobaczcie, że ja mogę tylko to przełączyć między 0,30 a 31,40, natomiast przerzucić z tych poziomów na 40 i odwrotnie w dół nie da się. Nie ma takiej możliwości. No cóż, to tyle. Mam nadzieję, że Was tam nie zanudziłem, że wyjaśniłem jakieś pewne kwestie tutaj z tym związane. Tak jak mówiłem, w razie pytań piszcie śmiało, postaram się na każde odpowiedzieć. Jeżeli oczywiście uważacie, że filmik jest przydatny, ciekawy, zostawcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej odcinków, kanał się spodobał, zostawcie suba, a jeżeli macie taką możliwość, zachęcam również do wspierania kanału. Nie tylko na YouTubie, na Patronite, czy jak tylko możecie. Trzymajcie się, do usłyszenia!
Feels so good to sit down. My back was killing me.